Witajcie, tu ja, Zuzia, i przepraszam, że tak długo nie było filmików. I dzisiaj będzie inaczej, będzie smętniej. Zamykam kanał. Nie będzie filmów. I to nie jest żart typu, a na końcu filmika powiem, nie, nie zamykam kanału, to był tylko żart. Nie, naprawdę, zamykam kanał. Jestem raczej delikatną osobą, która nie lubi wysłuchiwać. Ale mm, po hejtach, że zaśmiecą YouTube, że ten... Mm, postanowiłam go zamknąć. Rozmyślałam nad tym już dwa dni i postanowiłam go zamknąć całkowicie. Mm, pozdrawiam Agnieszkę i Natalkę za to, że one mają siłę. Chcą, mogą. Ja nie mam. To koniec kanału. Po hejcie, że jestem za dziecinna. Ja chcę być taka, ja chcę być dzieckiem. Ja chcę się bawić. Nie jak osiemnastoletnia dziewczyna, że nie, o no, ja oglądam tylko filmy, ja nie oglądam YouTube'a. Ja chcę być tym jeszcze pięcioletnim dzieckiem, czy sześcioletnim, które dopiero się bawi, które dopiero pisze, czyta. Nie chcę być dzieckiem. Ja nie chcę być tak jak wy. Ja chcę być dzieckiem, ja chcę być sobą. Dziękuję, że byliście przez całą drogę z tą, z YouTube'em za przygodę. I jeżeli to dobry pomysł, odezwijcie się w komentarzu. Pa. Ostatni raz. Pa.